Poznajesz nowego, anglojęzycznego kolegę albo anglojęzyczną koleżankę. O czym z nimi rozmawiać? Są to ludzie obcy, nie wiadomo, czy jakimś pytaniem nie urażę ich, no ale z drugiej strony pytać się o takie zwykłe rzeczy może to być trochę nudne. Tak naprawdę nie ma złotej zasady, bo z każdym człowiekiem będziesz rozmawiać nieco inaczej. Do jednej osoby będziemy bardziej zdystansowani, natomiast z inną osobą będzie nam się rozmawiało, jakbyśmy ją znali od dawna, nawet jeśli jest to osoba anglojęzyczna. I oczywiście takich znajomych życzę Ci najwięcej. Ja sam spotkałem bardzo wiele takich osób. O tym, jak poznawać znajomych anglojęzycznych, jak poznawać ludzi, którzy tak naprawdę będą z Tobą rozmawiać za darmo po angielsku, mówiłem już nieraz, nagrałem o tym mnóstwo materiałów, dlatego zachęcam Cię do śledzenia. Dziś podsunę Ci kilka propozycji pytań. Jeżeli jesteś na tym etapie, że jeszcze z jakiejś przyczyny nie rozmawiasz z ludźmi, nie masz jeszcze kogoś do rozmowy, to na samym początku odpowiedz na te pytania sobie. Po prostu zadaj je sobie i odpowiedz na te pytania. Zrób sobie takie ćwiczenie, że każde to pytanie zadajesz je sobie w sposób fizyczny. Dosłownie wymawiasz to pytanie and you will answer these questions. Odpowiedz też na te pytania. Możesz sobie oczywiście odpowiedzi przygotować i wtedy je choćby przeczytać, ale zrób takie ćwiczenie. Zatem zadawając te pytania, z całą pewnością nie będziecie się nudzić przez najbliższe tygodnie, a nawet lata. Zawsze będą jakieś ciekawe tematy do rozmowy. Już ostatnia informacja przed tym, jak zaczynamy. To, co ja tutaj napisałem, może być nieczytelne. Zdaję sobie z tego sprawę, dlatego sprawdź opis. U góry lub na dole możesz kliknąć zobacz więcej i tam wtedy się rozwinie tekst. Te wszystkie zdania będą wypisane. Możesz sobie je skopiować, możesz sobie je przepisać, do czego Cię zresztą zachęcam. Słowo favorite jest dość popularne. Favorite, już nieraz żeśmy to poruszali, czy to na naszych live'ach, czy w innych materiałach, to jest coś ulubionego. Zatem te dwa pytania, what's your favorite? I tutaj mamy mnóstwo możliwości, jak najbardziej warto zadawać. What's your favorite meal? What's your favorite dish? What's your favorite song? What's your favorite movie? What's your favorite 100 things? You can ask about anything. Możesz zadać to pytanie o wszystko, mając na myśli coś ulubionego dla danej osoby. I od tego często też zaczynają się inne tematy, bo okazuje się, że na przykład dana osoba ma podobne zainteresowania do naszych. Można też zadać pytanie who's your favorite? Czyli kto jest twoim ulubionym kimś, aktorem. Actor, singer, musician, sportman and many others. So, who's your favorite? Kto jest twoim ulubionym? Kolejnym takim niezobowiązującym pytaniem może być what do you do for fun? Czyli co robisz dla zabawy? What do you do for fun? Bo for fun to jest właśnie coś dla zabawy, coś takiego lekkiego. Ktoś może uprawiać sport dla zabawy, ktoś może mieć jakieś ciekawe hobby i tutaj też często zaczynają się różne, różne ścieżki, które idą w różnych kierunkach i czasem bardzo ciekawe tematy z tego wychodzą. Zamiast for fun, jeśli ktoś jest kreatywny, może sobie teraz zmienić for living. What do you do for living? Czyli co robisz do zarabiania pieniędzy, do przeżycia po prostu, tak by to można zrozumieć dosłownie. Niezależnie od tego, czy podróżujesz, czy nie podróżujesz, czy chcesz to robić, czy może nie masz na to ochoty, bardzo często traveling jest tym tematem zaczepnym, który może znów rozwinąć się na wiele ciekawych ścieżek. Do you like traveling? I to podróżowanie może sprawić, że naprawdę będziecie mieli wiele tematów do rozmowy, bo na przykład ktoś opowie ci o jakimś miejscu, O jakiejś kulturze, gdzieś gdzie dana osoba była. Możesz to odnieść do swojego miejsca, w którym obecnie mieszkasz, czy na przykład do polskiej kultury i wtedy będzie bardzo, bardzo wiele ciekawych tematów. Wiem to z doświadczenia. Albo po prostu możesz zapytać, how do you spend your free time? Czyli jak spędzasz swój czas wolny. Czasem zamiast tego free ktoś może ciebie zapytać, how do you spend your spare time? Spare time, czyli też taki czas wolny, jakby słowo spare oznacza między innymi oszczędzać kogoś, coś, to jest też coś zapasowego, na przykład spare tire, czyli taka zapasowa opona, ale też jest to jak najbardziej odniesienie do spare time, czyli taki wolny, oszczędzony czas. So what do you do or how do you spend your free time? Jak spędzasz swój czas wolny? To teraz pójdźmy w drugą stronę. Są też takie rzeczy, które nas denerwują i irytują, oby ich było najmniej. What annoys you the most? Czyli co cię najbardziej denerwuje? I tutaj możemy być nawet bardziej konkretni, możemy powiedzieć what annoys you the most about the people? Czyli co najbardziej cię denerwuje w ludziach? Na przykład jaka cecha najbardziej cię wkurza w ludziach? Bo annoy oznacza właśnie denerwować. It annoys me, to mnie denerwuje. To pytanie, czy jest ono poważne, czy też nie, zależy też w dużej mierze odpowiedź. Czy ktoś potraktuje to pytanie poważnie, czy też nie. Bo możemy kogoś zapytać, what are your big goals? O, what are your major goals? Big, coś wielkiego, major, coś głównego, coś takiego też nadrzędnego. Czyli jakie są twoje wielkie cele, tak by sobie to można przetłumaczyć? No i właśnie, warto zadać sobie takie pytanie filozoficzne. What are my big goals? What is my biggest goal? Zachęcam Cię do tego, być może będzie to też fajne ćwiczenie samorozwojowe. A teraz nieco szaleństwa. What's the craziest thing you've ever done? Czyli what's the craziest, jaka jest najbardziej szalona thing, rzecz you've ever done, jaką kiedykolwiek zrobiłaś czy zrobiłeś. No i tutaj można by powiedzieć na przykład skoczyłem na bungee albo pojechałem na wycieczkę dookoła świata, w zależności od tego, jaka to jest najbardziej szalona rzecz. No bo dla kogoś innego tą najbardziej szaloną rzeczą może być na przykład wyrzuciłem plastikowe opakowanie do pojemnika na papier. Gdy poznaję jakichś ludzi, to bardzo często po czasie, po rozmowie z nimi, zmienia się moje postrzeganie na ich temat. Niekoniecznie jest tak, że wydaje mi się, że ktoś jest fajny, a później jest niefajny. Bardzo często na przykład wydaje mi się, że dana osoba jest spokojna, taka bardzo, bardzo wręcz flegmatyczna, a później z czasem okazuje się, że to było błędne. Więc jest to jakieś first impression. First impression, czyli pierwsze wrażenie. Więc można naszemu rozmówcy zadać pytanie: what's the first impression you've noticed about me? Jakie jest pierwsze wrażenie, które jakby zauważyłeś, zauważyłaś o mnie? Nie przetłumaczymy tego słowo po słowie, ale zrozumiemy to tak, jakie było twoje pierwsze wrażenie? Jaka była pierwsza rzecz, którą zauważyłeś, zauważyłaś na mój temat? Czyli na przykład ktoś może powiedzieć, wydawało mi się, że jesteś stiff. Stiff, czyli taki sztywniak. Albo wydawało mi się, my first impression was that you were very funny. And yes, you are very funny. Czyli jakby to wrażenie zostało podtrzymane. Też fajne pytanie może znów troszeczkę pomóc wejść nieco głębiej w wasze relacje. Następne pytanie, jakie można zadać, to what's the best or the worst thing that's ever happened to you? Czyli jaka jest najlepsza, czy też najgorsza rzecz, która się tobie happened, przytrafiła.
Możesz tutaj oczywiście wybrać the best, czyli najlepsza rzecz, o the worst, czyli najgorsza rzecz. No i wtedy dana osoba może Ci na to pytanie odpowiedzieć. Na przykład w Twoim przypadku najlepszą rzeczą, która się ever happened to you. Możesz sobie pomyśleć, co to było takiego. No właśnie, zachęcam Cię do przeanalizowania. Tutaj dorzuciłem jeszcze kolejne dwie propozycje, natomiast jeżeli do teraz materiał Ci się podobał, koniecznie dorzuć mi taką informację w formie na przykład łapki czy też serducha. Możesz też udostępnić ten materiał, będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeżeli Ty masz jakieś ciekawe pomysły na pytania, to koniecznie dorzuć je w sekcji komentarzy, też rozwijajmy wspólnie te materiały. Are you married? Pytanie wydawałoby się dość prywatne. Czy jesteś żonaty, czy jesteś zamężna? Tak byśmy my powiedzieli w języku polskim. Are you married? W języku angielskim. No i to zależy, czy to pytanie jest prywatne, czy też nie. Wszystko zależy od Twojej relacji z Twoim rozmówcą. Można też zapytać, do you have any kids? Czy masz jakiekolwiek dzieci? Tak, to zostanie zrozumiane. Do you have any kids? Czy masz jakieś dzieci? Oczywiście to jest jakaś tam pula możliwości, około 10 pytań, które możesz zadać swojemu rozmówcy. Tych pytań jest zdecydowanie więcej i tak naprawdę tematy, w które pójdziecie, zależą tylko i wyłącznie od tego, jak potoczy się dana rozmowa. W tym materiale to tyle. Dzięki, pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!